Stadionie Narodowym. Zapytam najpierw, jak zareagowałeś na ten prezent od Mariusza Pudzianowskiego <laughs> na scenie.
Mam go cały czas ze sobą. Słuchaj, nie no, tak wiesz, nijak zareagowałem. Na początku mówię, ty no butelka, z drugiej strony spoko, no. A potem taka szybka refleksja, żeby się nie okazało, że to mało lat wsadzić ją do buzi później po walce, nie? Ale tak jak mówię, żeby się nie okazało dla niego, a dla mnie, to wiadomo, ja zrobię wszystko, żeby tak było. Ale to jest tylko i wyłącznie, wiesz, show też. I tyle, robimy swoje. To jest jakaś taka mała, mała otoczka tych walk.
Czy ważysz dzisiaj wieczorem tyle samo, ile na porannym ważeniu, czy to się w ogóle nie zmieniło?
Nie, no, chyba więcej, nie? Ja wtedy akurat byłem przed obiadem, to pewnie troszkę więcej, ale około 113, 113,5, 113, 800, coś takiego.
Przeważnie kojarzymy twoją postać, że przed walką często jesteś bardziej eksplozywny. Teraz nawet w tym filmie, który KSW wypuściło ostatnie słowa, bardzo duży spokój było czuć od ciebie. Co na to wpływa?
Chyba doświadczenie, wiesz, już wielokrotnie się przekonałem, że byłem więźniem samego siebie. I po co mam znowu to, co jak już tak to źle na mnie działało, więc skupiam się na sobie i nie szukam <laughs> właśnie tej presji sobie sam nakręcając, tylko skupiam się na robocie. Jutro jest robota do zrobienia, jutro mam być eksplozywny, a nie dzisiaj czy przedwczoraj.
No właśnie, walka na Stadionie Narodowym, dla jednych większy stres, dla innych motywacja. Jak to u ciebie wygląda?
Póki co jest motywacja, wiadomo, że samo wyjście do walki to mogę ci odpowiedzieć po walce, ale już nie raz walczyłem na takich dużych arenach, może nie tak wielki jak Stadion Narodowy byłem, chociaż było wtedy 15 tysięcy, to był boks. Ale tak jak mówisz, dzisiaj stałem, dzisiaj wczoraj, dzisiaj nie, wczoraj, przedwczoraj byliśmy na Narodowym Stadionie, to jak ktoś naprawdę na chwilę tam stanąć z tej perspektywy zawodnika, nie kibica z tego i stoisz, patrzysz na to wszystko, robi wrażenie. Do tego KSW, jak jedyna moim zdaniem organizacja potrafi to robić jak nikt inny u nas i petarda.
Szykuje się jakaś specjalna grupa wsparcia, która będzie miała swój sektor Szpilka Team. Jak to wygląda?
Jak zawsze, ale ja nie mam tak sektor, każdy przyjeżdżają z różnej części Polski, a moi będą siedzieć blisko, moja rodzina, moi najbliżsi. A kto tam sobie kupił sam bilet, no to sam wiesz, to nie jest tak, że ja tylko i wyłącznie skupiam się na walce, ale wiadomo, to wsparcie jest, zawsze im cieszę się, że są ze mną i kibicują.
Jaki utwór muzyczny jutro ci poprowadzi do klatki?
Tommy Gun, zobaczcie, oglądajcie, bo wychodzą ze mną. Albo jeszcze coś innego, więc zobaczycie. Mówię coś innego, w sensie, bo mówię wychodzą, a może zrobimy jakieś inne wejście, więc zobaczycie.
Ostatni przekaz do fanów, kibiców.
Trzymajcie kciuki za nas, za dobrą walkę. Przede wszystkim, żeby nikomu nic się nie stało po walce.
Tyle od nas. Artur Szpilka, dziękujemy.
Dzięki, pozdrawiam.